Drodzy mieszkańcy, za moimi plecami trwa budowa nowego żłobka. Prace postępują w spektakularnym tempie. Finał projektu przewidywany jest na koniec października, a już dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wzięcia udziału w konkursie. Konkursie na logo i nazwę nowego miejskiego żłobka. W konkursie może wziąć udział każdy, nawet osoby niepełnoletnie za zgodą rodziców. Termin nadsyłania prac konkursowych to dziesiątego czerwca. Szczegóły dotyczące konkursu na stronie w w w kropka białogard kropka info.